Pierwszy dungeon na klasiku. Kurwa, ja się rozłożyłem, czas usiąść normalnie. Kurwa, nie znasz trasy, ja też nie, ale to czekaj. Dawaj routa, Simple, Simple Wailing Caverns. Wszystko mam rozpisane już. Roziu? O chuj. Strength, stamina, dawaj need. Oddawaj mi to. Atak powera mi to daj, ale mi dojebaną zbrojkę dał, co za skurwiel. Jeszcze pyk, 16 do armora w niej wrzucam. O, healer już jest. Dojebać go. O kurwa. Oddawaj mi miecz. Dobra, jak tutaj teraz? Prawo. To potrzebuję tu henda, nie?
Tutaj umiem idź za mna.
A tutaj umiesz. Z tego co ja widzę, to w prawo. Nie, prosto? Co ty gadasz? Jakiś szybki heal by się przydał, okej.
Omijam kwiatki, a miałem zbierać? Gdzie są te kwiatki? Ej, rzeczywiście, o chuj, dobra. Kolejny miecz. <laughs> Dawaj, na nidzie. <laughs> To już drugi. Ty, ale mi zebrał chyba te kwiatki.
Po ty drodze już z 5 kwiatków minęliśmy.
Ale ten chłop chyba też ma tego questa, bo widziałem, że coś podnosił z ziemi. I mi zniknęło. Dobra, no wbijamy, nie? Piotrula tutaj cały czas stał? Nieźle. Też chcę kliknąć sobie. Teraz tak. Prosto lewo. Aha. Chuj, nie znam routa.
Naspisz, żeby ktoś poprowadził.
Czekaj, dobra, już widzę, już widzę. Oho. O kurwa. Przynajmniej tak to jest rozpisane, że chyba dobrze. Przekonajmy się. Mogłaby troszeczkę poleczyć, nie? Dobra, jest. Chuj tu chodzi.
Siła, agility, stamina. Zakładam. To wszystko pode mnie wypada. O kurwa, na mnie. Wazowski. O chuj. Dobra, nie jest mi to potrzebne jakoś super. Dobra, mamy go. Zemsta. Co to? Nie teraz.
Dasz mi ten aksezagi.
Tego aksa? No, dam ci tego aksa. No, no, no. Strength, agility, grit.
Nie dawaj, bo ja akse nie mogę XD.
A, nie możesz aksa, okej. No nie możesz sobie dokupić? To jest 10 silvera. Nie wiem, czy na rogu to będzie przydatne w ogóle jakkolwiek, ale...
Nie mogę się nauczyć aksów.
Ty napierdalają mnie. Nie możesz się nauczyć aksów, okej. Prawo. I zaraz zawijamy w dół. Czekaj, chodź. Dobra, już chuj. Co ja robię? Kurwa, 20% baterii. Nie, zaraz stracę widoczność routa. Ale coś mi się wydaje, że zakręcimy się w kółko z tym. Potrzebuję innego routa.
Nie tedy XD.
No nie tędy, wiem, widzę teraz. Kurwa. Dobra, wracamy. <laughs> Ta mapa... O kurwa, E. Hilfe tym healerem zajebanym. Healuj mnie, śmietniku. Do staminy. Chyba nie jest źle, nie? Czy bardzo mocno tracę agro, ale no chuj. Spodziewałem się, że nie będę bestią. Tu do środka i tu powinien być end.
No właśnie, to jest kurwa. Ty, ja dobrze szedłem. Tu na dół trzeba zejść. I ścieżką wodną. Chociaż czy my nie ominiemy bossa w ten sposób? O! Proszę, oddaj mi to też. Nie, no kurwa. Ja nie zrobię tego questa przez nią.
None can stand against the Serpent Lords.
Resista mi wrzucił na tym.
Bierz z bossów te klejnoty.
Jebaniec. Co? Jakie klejnoty z bossów? A to. Dobra, to był pierwszy. Czyli teraz w dół. W dół, potem spiralą w prawo. Powinno być git. Ja tego pierwszego w ogóle nie widziałem. <laughs> Na 7. To w Battle Stance mogę to robić, okej. Ale mi najebały.
O kurwa, lecz mnie. Aha. Chyba cipsko lekkie, co? Mu, kurwa, podnieś mnie, błagam. Idzie dobrze. Jedna dętka, ale nie jest chyba źle. <laughs> Enchanting to nie dla mnie. Pytonki, pytonki trzeba ubijać. Dobra, teraz stąd trzeba się wrócić i przejść rzeką. Znaczy wrócić, pójść tędy i rzeką iść. Nie podniosłem z niego gema? Kurwa mać. Ja pierdolę, nie. Myślałem, że tylko tam nie leży.
One zniknie.
Też nie dam rady dobiec do niego? Ja pierdolę. Czekaj, gdzie to było? Którędy to było? Dobrze biegnę, już nie pamiętam. No staram się. Ale lipa. Wstyd trochę, co? Nie znam takiego uczucia, jak wstyd. Zapierdalam. Szkoda, że nie mogę sobie mapki odpalić. Dobra, przy okazji sobie powypierdalam itemy z plecaka.
Co to jest? Offhand. Tarcza, need. Ja pierdolę, equip. Tarcza żółwia. Zajebiście. Się czuję, jakby to było pode mnie robione. Dołem, dołem chyba. Co ona robi? A, stunta robimy. Prosto w dół. Prosto dołem, no. Prosto do bossa idziemy. Siema, jak tam? Robimy Wailing Caverns pierwszy raz w moim wykonaniu na klasiku, więc jestem tankiem, nie jest to dobry znak. Ale chyba tragedii jakiejś turbo nie ma. Nie mogę z niego agro ściągnąć. Czy na pewno dobrze poszedłem? Chyba tak. Chyba tak. Znaczy oni to znają, więc raczej by się przyjebali, gdyby było coś nie tak. Spirit, stamina. Nie potrzebujemy tego. No dobra. Wpierdalam się w niego. Jakie plany na dziś? No porobić jakieś dungeony, coś ten. Pokminić na klasiku, przy okazji jeszcze podlevelować się pod TBCK tą postacią. Dobra, i teraz tak. Tu był zawijas, to to. Uj, rozterka życiowa. W lewo, w górę. W lewo, w górę, potem zawijas w prawo, w dół. No powolutku, bo tutaj kurwa spoko, że coś tam nie coś przetrwam. Ale no nie chcę powtórki z wyjebki kolejnej. Siemano Ruth. Kurwa. Dzikie pule.
To jest ten dzień, w którym masz rzeczywiście czas, żeby posiedzieć, dlatego jesteś na Twitchu. <laughs> Ale ma srogiego tego heala, interrupta skastowałem źle. Sandały na Spirita. Ja nie mam miejsca w ekwipunku. Dobra, i teraz tak. Lewo. Lewo dół. Dawaj ich, kurwa, dawaj. A, straciły zainteresowanie mną. To jest to z tym cypelkiem. To tu jest boss? Ta.
Tylko kurwa bez game z Neigo i jeszcze jeden boss.
Gem z niego, no. Jeszcze jeden boss, no. I mamy to. Armor of the Fang, Strength Spirit. No, griduj. Tu masz Ksawerisem. Attack Power, dziękuję bardzo. Kurwa, jeden dungeon, jestem już wygirowany 300 razy <laughs> lepiej niż byłem. Prawo, nie? Prawo, sorry. W lewo, ale to będzie prowadziła ścieżka w dół. Jeżeli tak, to w sensie będę już zdawał sobie sprawę, jak ta mapa wygląda dokładniej. Bo to jest tak rozpisane, że layerów nie widać na tej mapce i chujowo się na to patrzy. No to tego już na przykład na tej mapie nie widać. Chyba że... A nie, dobra. Czy średnio to widzę na tym głównie? No niestety. Mana heal after this? No to by był dobry plan, nie? Bo nasz healer nie ma w ogóle many. Jest i on. I GG. Stamina Spirit. Ja greeduję. Ten Spirit mi jest tak potrzebny jak nic.
Dobrze, dobrze. Trzeba skuma rozjebać w takim razie, nie ma problemu. Dobra. No i tyle. One hand dagger, agility strength. Kurwa. Dobra, zgriduję po niego. No ty kurwo, zostaw healera. To nawet nie jest healer, dobra, nieważne. Co tu mamy? Intellect stamina. Dawaj grida. Wypadałoby też zainwestować właśnie w jakieś nowe plecaczki, co? Co jest? Aha, Fira dostałem. Dobra, mamy to. Ty jeszcze, suka przyszła. Dobra, i teraz tak. Tędy. I w prawo będzie boss, tak? Czemu nie używasz tego skilla, którym wlatujesz w postać? Używam, ale tylko na Battle Stance można. Nie mogę tego na defensywnym.
Właśnie w defensywnej nie można i to jest lekki problemek. Trzeba mieć battle stance'a, no. Czy chcę makro później? Ja mam makro, no.
Pamiętaj, podnies item to ostatni.
Ja pamiętam, tylko raz mi się zdarzyło zapomnieć, bez przesady też. Zapomniałem, bo myślałem, że jest item w środku moba tylko. I tyle. Teraz to już wiem. Ale dziękuję za przypomnienie. Dobra, co to za glovesy? Zaraz zobaczymy. Agility Intelligence. Griduję po nie. I chcę coś jeszcze wyjebać. Nie wiem co, dobra. Stamina Spirit. Easy, easy w chuj. Dojebcie go już. Kurwa, kolejna tarcza. Dobra, no GG chyba, co? To jest normalny klasik, no. Normalny klasik z... i leveluję po to, żeby przenieść postać na TBC.
To nie koniec.
To nie koniec? Co ty gadasz? Ja chyba założyłem tę tarczę i stała się soulboundowa, chociaż nie było nic napisane takiego. Dobra, to ta mapka już mi nie będzie potrzebna raczej. A no to chujnia trochę, no ale dobra, niech będzie. To jest bossów Soulbound, a właśnie dlatego chyba nie dało mi nic, że... No nic, to ją sprzedam i tak u vendora będzie trochę warta. Co jeszcze tu jest do zrobienia? Eskorta Taurena i boss? Dawaj. To można wyjebać, to można wyjebać.
Aha, to czekaj, bo ja poszedłem z kolegą, bo nie wiedziałem, że on tu jest. Gdzie wy jesteście? O ja pierdolę, nie. Przecież to 3 godziny będzie trwało. Przestrzygę sobie broń w tym czasie. Eskorta, kurwa, zapierdalaj tą świnią. Znaczy krową, co ja gadam? A czemu on jest większy ode mnie? To niesprawiedliwe. Dawaj, bosiątko Jezus. Dawaj! Jakieś dymy. <laughs> Za mało dopaminy. O! Spoko maca pod sel. <laughs> O, dobra. Ja myślałem, że zasnął ten typiarz. Dawaj, kurwa. Do wody, panowie. Nie trafiłem. O chuj, dobra, czekaj. Cloth shouldery to griduję po nie. Attack power, waist też griduję. O, nie jest to dropik dla mnie. To tyle. No to chuj. Szczerze? Patrząc na to, że byłem pierwszy raz w życiu tankiem, chyba nie było źle, co? Raz się tylko wyjebałem jak debil, ale no nic. Takie życie. Ale było git, podobało mi się.